Złodzieje na Apple wkurzą się dziś jeszcze bardziej. I już Wam mówię dlaczego, ale zostaw obserwację, bo jest to najlepsza darmowa forma wsparcia mnie i mi to bardzo pomaga i motywuje. I już mówię, o co chodzi. Dzisiaj, czyli 16 września o godzinie 19 Apple aktualizuje wszystkie swoje iPhony. Te, które mają dostać aktualizację, te będą aktualizowane. No i w tych iPhone'ach, w tej aktualizacji będzie bardzo fajna funkcja, która może nie dotyczy nas dziś, ale kiedyś może dotyczyć. I jest to, słuchajcie, zabezpieczenie Find My niektórych pojedynczych komponentów, na przykład iPhone'a. Wszystkie iPhony od 12 w górę będą miały teraz blokowane pojedyncze podzespoły. Ci, którzy korzystają ze sprzętów Apple, wiedzą, że po zgubieniu telefonu albo po skradzeniu go mamy możliwość zablokowania go w aplikacji Znajdź. I jeżeli my sobie go zablokujemy, to taki złodziej musi wpisać nasze Apple ID, żebyśmy z tego telefonu mogli korzystać. Ale oni kradli te telefony, rozbierali, wymieniali części, mogli przenieść ekran gdzie indziej i to jakoś działało. Teraz już takiej możliwości nie będzie, bo po podpięciu takiego ekranu do innego iPhone'a, gdy iPhone był w ten wcześniejszy, z którego ten ekran został wyjęty, zablokowany, na tym nowym, to powiedzmy, iPhone'ie pokaże się komunikat, że ten ekran może być nieautoryzowany, zaloguj się do Apple ID, z którego ten ekran, do iPhone'a, z którego ten ekran był zabrany. No i mnie to bardzo cieszy, bo jest to kolejny pstryczek w nos dla złodziei i całe szczęście, że tak się dzieje. Apple coś z tym ewidentnie robi, także to tylko na plus. A wy dajcie znać, na co wy czekacie w dzisiejszej aktualizacji systemu. A nie będę już się powtarzać, czego nie będzie, no bo wszyscy to wiecie. Także ja Wam życzę dobrego dnia, aktualizujcie, pamiętajcie, aktualizujcie. No i słyszymy się następnym razem. Cześć!